Cześć, witamy Was w pierwszym vlogu na naszym kanale.
Na początku chciałbyśmy powiedzieć, co to vlogging.
Yy,
Na vlogingu będą podane
tematy, o których będziemy mówić yy, właśnie w vlogu.
i we vlogu wyrażamy siebie.
Na przykład ja w prawdziwym życiu bardzo dużo śmieję, powiedz.
Tak, naprawdę, a ja rozśmieszam też, ale chcielibyśmy, tak, chcielibyśmy też być...
Nie. Głównie. Głównie.
Chciałybyśmy być też trochę poważne, aby powiedzieć wszystko, co mieliśmy na temat, więc zacznijmy. Dzisiejszym tematem vloga
Dzisiejszy tematem.
<laughs> Nie ma Dinksa, nie liczy się, bo jak to będziemy nagrywać?
Bo...
No jak to będziemy nagrywać? Aj.
Dzisiejszym tematem tego vloga są walentynki.
I tutaj mam serduszko, a tu lody.
Tak. No.
A jego zasłania moją łapą. Czemu jesteś żółta?
Galaretka. Najpierw podstawowe pytanie. Czy lubicie walentynki? Jest naprawdę wiele, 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 wiele powodów,
Wiele, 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 wiele powodów.
aby nie lubić walentynek. Na przykład tego, że to dzień zakochanych, a ja nie mam chłopaka.
A mnie nikt nie lubi, a nie dostałem walentynki, a mój dziadek zmarł w ten dzień.
No, nasz, e, nasz kolega z klasy tak mówi, że nienawidzę walentynek, bo mój pradziadek, czy tam dziadek, nie pamiętam już, e, zmarł w walentynki. No przykro mi, ale on cały czas o tym wspomina.
No właśnie, i przez to niby mówi, że ojej, to jest znowu tak durne święto. Wszyscy chłopacy reagują tak samo, ale tak naprawdę to niektórzy się w ogóle nie odzywają, ale to najczęściej ci, co mają dziewczyny. No właśnie i dlatego dużo osób tego nie lubi. Ja dostaję walentynki niemiłosne, niestety nie dostałam nigdy miłosnych.
Mm.
Dostałam od jakiegoś chłopaka, ale nie miłosnych.
Naprawdę?
No.
Ja dostałam tylko od koleżanki, a nawet nie od ciebie.
Eee, nie chciał mi się robić. Szkoda kasy. No weź się <laughs> Dobra.
No.
No.
Teraz na poważnie.
Mm, walentynki mi kojarzą się z miłością. Po prostu miłość. Nie musi być takie, że ojejku, zakocham się w tym i w tym.
Tak specjalnie to...
Ty...
A dla mnie najważniejsze jest pierwsze zauroczenie. Bo po prostu to jest takie słodkie, jak dziewczyna pierwszy raz się zakochuje w chłopaku.
Tak, na przykład jak w naszym filmie. Będzie.
Mhm.
Tak.
Nie zdradzimy wam niczego.
Niczego oprócz tego, że nagrywamy film. No właśnie. I też tak się mówi, że według mnie walentynki to właśnie na Dzień Zakochanych.
Ale też właśnie do wrócę do sprawy chłopaków. Reagują tak, bo nie dostali nic od dziewczyny, albo po prostu nie mają dziewczyny. A to nie musi być tylko polegać na to, że masz dziewczynę. Przecież dzień może być też, że na przykład, że się zakochałeś.
Spędzasz z rodziną.
No właśnie, że kochasz mamę, kochasz rodzinę, albo że kochasz po prostu,
Kochasz brata. Kochasz swojego zwie- zwierzaka.
kochasz po prostu,
Pet shopy.
dokończę kiedyś tam. Że zakochałeś się po prostu. To jest właśnie to święto. I e, chciałam się też zapytać, czy wiecie po prostu, jak to święto jest, e, e, kto to wymyślił, co, jak, gdzie?
Bo niektórzy w filmach, na przykład w bajkach jakichś, wymyślają, że oni wymyślili to święto i w ogóle, że są takie fajni i w ogóle.
No właśnie, na przykład w jednym filmie było, że jeden chłopak wymyślił to dla jednej dziewczyny.
No, i dlatego, że się w niej zakochał i w ogóle.
I dla niej powstało to święto.
No i...
Że już tysiąc lat to jest święto dla niej, a że ona nadal żyje, że jest jakimś truposzem czy coś.
No właśnie. No właśnie, to jest po prostu nienormalne. Więc e, jeżeli chcecie, pod tym,
Cofnij się.
pod tym filmikiem napiszcie nam, czy lubicie walentynki, a jeżeli nie lubicie, chcemy, chcemy usłyszeć konkretny powód, a nie, bo moja ciotka wtedy ma urodziny, a
To napiszcie czemu!
Jej nie lubi, a wtedy mi nie daje prezentu i jest taka głupia, że po prostu no, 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 no nie wytrzymuję, no bo cały
Zgadza się. Ojejku, a mnie plecy bolą, ja mam osiemdziesiąt lat. Osiemnastolatka z czterdziestodwuletnim doświadczeniem, ojejku.
Okej. Teraz, teraz pokażemy wam, jak my miło spędziłyśmy walentynki.
Co teraz? Tak. Y, chyba z pięć godzin robieniu walentynek, ale to się wytnie. Proszę. Cik, cik, cik. Chodź usiądź z popcornem, zrobisz?
Dla Jamesa.
Dla Jamesa. Wiesz ty co? Przecież wiesz, że ja się w nim zakochałam.
Nie, bo ty wiesz, że ja w niej się zakochałam.
Nieprawda, bo ja. On przecież mnie bardziej lubi.
Nie, bo ja jestem ładniejsza.
No to na pewno, już to widzę. A jak się dzisiaj ubrałaś, jakąś kokardkę, to nawet nie pasuje.
A ty masz okulary, które ci powiększają oczy. No patrzcie, jakie wielkie, jak rybitwa jakaś.
No weź się, ale one są różowe. Przynajmniej pasują na walentynki.
Ha, ha, ha. A ja tą kokardę dostałam od Jamesa.
Ta, na pewno, gdzie to piszę?
Tu z tyłu, patrz.
Mm, ale śmieszne, widzę twój pis. Ja dam mu walentynkę.
Ja będę pierwsza.
Nieprawda. Zobaczysz, że James woli mnie bardziej. Moja walentynka wygra.
Aha, zrobiłam już. Biegnę.
Teraz kogoś zobaczysz, że jestem lepsza.
James! Um, hej, co wy tu robicie?
Mamy coś do ciebie.
E, przyszłyśmy na imprezę walentynkową, proszę, to dla ciebie. E, e, spokojnie.
Um, kto to jest twoja siostra?
E, nie, no właśnie, e, poznajcie proszę Fright. Fright e, to są dziewczyny. E, Fright jest moją e, mm, dziewczyną. Co?
Co?
E, wiesz co, ta kartka jednak nie jest do ciebie.
Ona jest dla, dla, dla Majkiego.
E, a... E, mm, przepraszam, Suzannie, nie wiem, o co jej chodziło. No trudno. Podrę tą kartkę na pięć tysięcy części! Uff.
Może skoro się już zgadzamy, może to spalimy, co?
Ja już pogniotłam.
Ja to idę spalić, będzie szybciej.
Jaki głupek, nie powiedział nam, że ma dziewczynę. Och, że mi nie powiedział, że ma dziewczynę, bym się nawet tam nie fatygowała. Ach, jaki Dureń!
E, dziewczyny.
E, właśnie, nie powiedziałam wam. Mam nową dziewczynę, chodź. Cześć, jestem Grace. No, mam nową dziewczynę, chodź tu, Kate. Cześć! Mam nową dziewczynę. Nową dziewczynę. O hej, mam nową dziewczynę, nie poznałem was jeszcze z nią.
I to właśnie były nasze nieudane walentynki.
Nie pluj. Um, tak, naprawdę nieudane, chociaż dostałam kilka walentynek, ale
Kilka, zero.
nie, dostałam jakieś dwie może.
Od koleżanek.
No wiem, ale no przynajmniej coś dostałam. Um, niestety o Jamesie już możemy zapomnieć. Ale nigdy nie zapomnę, po prostu tak mi było wstyd. Przynieśliśmy mu raulki, tak się śpieszyłyśmy jeszcze razem, tak krzykałyśmy.
No, a on ma dziewczynę.
Wszyscy na nas się gapili, a on...
Nikt nic nam nigdy nie mówił, że ma dziewczynę. Zawsze te same wpadki.
Tak, niestety. No więc... Och, to jest drań z tego Jamesa. Nie chcę go nigdy już, nigdy na oczy widzieć.
Ja chcę, żeby zniknął z mojego życia na zawsze. Uuu. O, listonosz.